Cześć, dziś zagrałem sobie Hetzerem, jest to niemieckie działo pancerne znajdujące się na trzecim tierze z battle ratingiem cztery trzy, cztery siedem, przepraszam. cztery trzy to było za pięknie dla tego niszczyciela. Znajdujemy się na mapce Kamienna Twierdza, jest to fajna mapa, ale nie dla niszczycieli. Lepiej sprawują się tutaj czołgi. Widać, rzuciło mnie w miarę nisko, bo są w naszej drużynie panzery wersji, panzery czwarte wersji F dwa oraz Shermany. Czyli zapowiadała się naprawdę fajna bitwa, w której mogłem sporo zdziałać. Co do plusów tego pojazdu, to na pewno niska sylwetka. Ciężko ją wypatrzyć przez krzaki, trawę, jeżeli gracze są uczciwe, uczciwi i grają oczywiście na tej trawie i na krzakach. I poza tym ma świetne działo. P A K trzydzieści dziewięć, L czterdzieści osiem, które sobie świetnie radzi z przeciwnikami takimi jak T trzydzieści cztery, K W, jedynki, nawet K W dwa. Tutaj postanowiłem sobie popychać lewą stroną, tak jak zawsze zresztą na tej mapie. I tam zobaczyć, jak się potoczy sytuacja. Nie chciałem się za bardzo wychylać, bo mimo że Hetzer jest niski, tak jak mówiłem, ma niską sylwetkę, ale jak już się ktoś w niego trafi, przyceluje dobrze, to już jest po, po tym pojeździe. Już się przeci-, przeciwnicy wzięli za nasze boty, ale to dobrze, chociaż wiadomo, jak, jakie czołgi są we wrogiej drużynie, możemy się dowiedzieć. I tutaj za chwilę zobaczyłem pierwszy wrogi czołg. On mnie na całe szczęście nie zobaczył, więc miałem nad nim przewagę od razu. Oddałem jeden strzał, zabiłem mu ładowniczego i zniszczyłem układ napędowy wieży. Oddałem drugi strzał, jednostkę naziemną zniszczono, ale on jeszcze też zdążył się odwdzięczyć i zniszczył mi całe szczęście tylko gąsienicę. Taka szybka naprawa.
Tak jest.
piętnaście sekund. Hetzer też ma właśnie M G czterdzieści dwa zamonto-, zamontowane, ale jeszcze póki co nie działa. A szkoda. Już się naprawiłem, postanowiłem pojechać troszeczkę znowu dalej. Spojrzenie tylko na lewą stronę, czy nic tam nie ma. Znajdujemy się w końcu już blisko respa wroga, taka mała mapa, więc może się na niej zdarzyć wszystko.
Jakieś strzały widziałem, ale nie widziałem wrogich pojazdów. Więc mogłem jechać dalej. I zobaczyłem wrogi czołg. Myślałem, że to jest bot, ale po strzale okazało się, że był to gracz. Czyli już druga T trzydzieści cztery zniszczona. No ale mogę powiedzieć, że to jest dopiero początek mojego fragowania w tej bitwie. Ten pojazd jest fajny, jak go rzuci niżej, jak już rzuci wyżej, to jak gra z panterami czy z tygrysami, to już się robi ciężko, już jest niegrywalny, że tak powiem. Ale tak jest chyba z każdym pojazdem, z każdym czołgiem w grze. Jak rzuca go niżej, to jest fajnie, jak wyżej, to już nie robi się, to nie jest za ciekawie. Zobaczyłem za tą górką jakieś strzały po prawej stronie. Na mapie właśnie, takim czerwonym kółku, więc postanowiłem się tam udać. Myślałem, że tam będzie jakiś jeden wrogi czołg, ale jak się okazało za chwilę, było tam trzy czołgi. Jeden trolla był zniszczony, ale zobaczyłem S M K, ten śmieszny czołg z paroma wieżami, oddałem jeden strzał, trafiłem akurat dwa amunicje i czołg zniszczony. Tutaj K W też dwójka była, chyba nie widziała mojej obecności, oddałem jeden strzał, zabiłem ładowniczego, czyli już K W, K W dwa już nie jest taka groźna. Wręcz można powiedzieć, że jest udupiona. To ma reload strasznie długi. Tu oddałem jeden strzał, ale nic nie zrobiłem. Ale on chyba nadal nie widział, że ja go widzę, więc oddałem jeszcze jeden strzał, zabiłem ładowniczego, zniszczyłem układ napędowy wieży. Taka będzie śmieszna sytuacja, bo mały pogonił dużego w tej chwili, jak to widać. Tutaj chciałem zdjąć gąsienicę, ale się nie udało. Zobaczyłem jeszcze jeden wrogi czołg T siedemdziesiąt. Już wystarczył jeden strzał. I teraz postanowiłem wykończyć właśnie K W dwa. Myślałem, że mnie sztuk wyręczy, ale nie dał rady. No i tutaj już ostatni strzał, zabity działo nowy. Piąta minuta bitwy, ja już miałem na swoim koncie pięć fragów. Tu już nie chciałem kusić los, postanowiłem wyjechać tam, pojechać trochę dalej, schować się. Poczekać, aż się potoczy sytuacja. Żeby jakiś sfrustrowany gracz nie wziął samolotu czy tam bombowca i nie zrzucił na mnie bombki. No, wykorzystam może tą sytuację i powiem troszeczkę o tym czołgu i jego historii. Pojazd budowany na podwoziu czeskiego L T trzydzieści osiem, tak jak chyba każdy wie. Produkcja zaczęła się od kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
No, największymi zaletami, jak mówiłem, w grze i w rzeczywistości była niska pro-, niska sylwetka i Hetzer był również tani w produkcji. Po wojnie zresztą Czesi też kontynuowali jego produkcję do lat pięćdziesiątych, a czołgi, część czołgów była używana nawet do lat siedemdziesiątych. Tak, jako tak, taką ciekawostkę mogę powiedzieć, że nawet niektóre Hetzery po wyremontowaniu służyły w naszym wojsku w latach czterdzieści, czterdzieści pięć czterdzieści sześć, więc musiały być to naprawdę fajne działa pancerne. Dzisiaj wylosowałem w skrzyneczce trzy bonusy po trzysta procent do punktów expa, więc jutro możecie się spodziewać bi-, bitwy z Tygrysa jedynki albo dwójki. Tymi czołgami na pewno jakieś misje wygram. Ja nie chcę zmarnować, bo przed następnym patchem, gdzie wejdą czołgi brytyjskie, chciałem zwrócić już tego Mausa i nagrać jakąś ciekawą bitwę, a potem wrócić za czołgi brytyjskie i powoli za Panterę drugą, żeby w końcu dotrzeć do upragnionego Leoparda dwójki, ej, <laughs> jedynki. Więc to nie jest Armored Warfare, żeby Leopardy drugie były. Ale może kiedyś, ale już na pewno nie na tych mapach. Tutaj wyjechałem sobie tak ostrożnie na pomost, most, nie wiem jak to nazwać. Widzimy, nasza M dziesięć zniszczyła Iła drugiego, te karabiny półcalowe na czołgach tych amerykańskich to naprawdę sieją spustoszenia. Też nieraz M osiemnaście zniszczyłem wrogi samolot, bombowiec, myśliwiec. Wszystko po kolei. Te półcalówki są jednak za mocne. Tutaj jeszcze chciałem jechać jak trochę na respa wroga, tak ostrożnie. Widać, że nasze się czaili z przyjęciem punktu A, więc musiałem trochę pomóc. Ale też nie chciałem się już pchać, bo chciałem nagrać fajną bitwę, żeby się fajnie oglądało. Żeby bitwa była cała z jednego czołgu, z jednego pojazdu. Żeby nie była mieszana z jakimś samolotem być może. Nasi już okupują respa. I za chwilę będziemy przejmować punkt. A, widać, że w wrogiej drużynie się kończą pojazdy, kończą się czołgi.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Wrzuciło nas na bitwę. Niemcy z Amerykanami przeciwko Rosjan, Rosjanom. Dziwne, dziwne. Znaczy w sumie nie dziwne, bo nie, Rosjanie na tym tierze mają świetne te trzydzieści cztery. Ja myślałem, że po tą górkę nie podjadę, ale jak widać, nawet Hetzer daje radę.
To jest zniszczony nasz Panzer czwarty. To jest dzisiaj moja druga bitwa tym Hetzerem. W pierwszej bitwie nie było tak za ciekawie, rzuciło mnie na pięć siedem. W drugiej drużynie były T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, Isy pierwsze nawet, K W osiemdziesiąt pięć. Jeszcze z Amerykanami grali Rosjanie, więc nie przetrwałem w tej bitwie za długo. No i nasi się w końcu wzięli za przyje-, przyjmowanie punktu. A ja postanowiłem im pomóc. Jeszcze z-, wyłapać parę punktów, bo jak mówiłem, załadowałem sobie bonus na trzysta procent. A się dziwiłem, że dzisiaj wylosowałem naprawdę te trzy bonusy. Naprawdę dziwna, dziwna. Zawsze losowałem po dziesięć, po piętnaście procent. Dzisiaj taka mała niespodzianka. A może też w końcu się do mnie szczęście uśmiechnęło. Już się nasz Hetzer trochę pobrudzi. Naprawdę fajnie to wygląda to. W ogóle ta... Przy tym czołgu widać, że programiści tam, graficy poświęcili mu naprawdę dużo czasu, bo wygląda świetnie.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Jedyne właśnie w tej grze, do czego się nie można przyczepić, to i grafika, i modele pojazdów. Po prostu są świetnie wykonane. Już nasi w M dziesięć i w Shermanie okupują punkt, więc postanowiłem też się przyłączyć. Jak już mówiłem wcześniej. Oni pilnują jednej strony, my, ja będę pilnował drugiej. Chociaż tak nisko mnie nie rzuciło, widzę, w drugiej drużynie są sto osiemdziesiąt pięć. Pewnie ta pierwsza wersja też z battle ratingiem cztery siedem. Ale ma świetne działo, które sobie radzi nawet z pojazdami z battle ratingu sześć zero, więc nie ma żartów. Jak mówiłem, w następnych bitwy będą raczej tygrysy, muszę te punkty wykorzystać, nie chcę ich zmarnować.
A tu już się zbliża koniec bitwy. Za chwilę jeszcze usłyszałem bombowiec jakiś, że nalatywał, więc postanowiłem uciec. Ale pilot chyba nie był za bardzo rozgarnięty, miał bombowca i nie trafił naprawdę nasz czołg.
Sojusznicy przejęli strefę.
Tym bardziej, że jak bombowcy mają te głupie celowniki, które naprawdę, no jak właśnie było widać teraz, strefa przejęta, punkty spływają na naszą korzyść. I za chwilę się widzimy w garażu. To jeszcze zobaczyłem też trzydzieści cztery, ale tak oddałem strzał, nie celując na szybkości. Nie widać niecelny. Mogę powiedzieć, że zdobyłem tyle punktów, że wyekspiłem wszystkie, podkrywałem modyfikacje właśnie w tym Hetzerze. Pierwsze miejsce w drużynie, pięć zniszczonych jednostek, pięć tysięcy trzydzieści cztery punktów badań modyfikacji oraz dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem punktów badań maszyny. Czyli widać fajnie, fajny wynik. I dziękuję Wam za obejrzenie tej bitwy, zapraszam na moje kolejne bitwy. Dzięki, na razie.